Minęły już ponad 4 miesiące od ostatniego meczu NBA. Przerwa w rozgrywkach spowodowana pandemią wirusa trwa już prawie tak długo, jak zazwyczaj okres pomiędzy zakończeniem sezonu a startem kolejnego. Władze ligi jednak robią co mogą, by udało się wyłonić tegorocznego mistrza pomimo nieciekawej sytuacji na świecie, więc przed nami kampus w Orlando, czyli wznowienie sezonu w tak zwanej bańce. Siemanko, jestem Kuba, witam na Clippers.pl, przed wami ClipsWeek, czyli podsumowanie ostatnich wydarzeń związanych z Los Angeles Clippers i NBA. Zawieszenie sezonu nadeszło w złym momencie dla naszego zespołu. W marcu bowiem tuż przed przerwą Clippers grali akurat swoją najlepszą koszykówkę w całym sezonie. Mając nareszcie do dyspozycji pełny skład przez dłuższy czas, wygrali 7 z 8 ostatnich spotkań, zaliczając serię 6 zwycięstw z rzędu, w tym wręcz miażdżąc wysoko rozstawione na zachodzie ekipy z Houston czy Denver. Dotychczas ze względu na kontuzję i rotację składem Clippers nie mogli w pełni pokazać swojej siły i potencjału. Ich bilans wciąż plasował ich w czołówce ligi, ale powtarzające się zarzuty o brak zgrania miały trochę sensu. I właśnie, gdy wreszcie dane nam było zobaczyć, jak piekielnie dobry jest to zespół, wirus zmienił świat i zostaliśmy bez koszykówki. Co nasi zawodnicy porabiali ciekawego podczas tych kilku miesięcy wolnego?
Working out like a madman.
Przede wszystkim ciężko trenowali. Na drugi dzień po ogłoszeniu zawieszenia sztab Clippers upewnił się, że każdy z zawodników w miejscu przebywania ma dostęp do siłowni oraz kosza do rzucania. Właściciel Ballmer miał nawet wyłożyć z własnej kieszeni na zakup potrzebnych rzeczy dla całego składu. Zespół pozostawał ze sobą w stałym kontakcie. Zawodnicy rozmawiali ze sobą codziennie na grupowym czacie, organizowane były regularne konferencje wideo pomiędzy nimi, pomiędzy trenerami. Dodatkowa przerwa pomogła także w kwestii przygotowania fizycznego. Paul George zdołał dojść do pełni formy po tym, jak operacje ramion wciąż mu doskwierały podczas sezonu, a na przykład rookie Terance Mann zdążył przejść operację ręki. Lepiej niż na obozie przedsezonowym ma czuć się również Kawhi Leonard. A co robili w wolnych chwilach? Niektórzy poszli w gry wideo. Paul George uaktywnił się na Twitchu, streamując m.in. Call of Duty Warzone, a Beverley i Harrell wzięli udział w turnieju zawodników NBA 2K20 organizowanym przez ESPN. Obaj radzili sobie bardzo dobrze i była szansa, że zmierzą się ze sobą w finale,
Yeah! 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 That's me. That's me. That's more like it. That's more like it.
ale ostatecznie przegrali na poziomie półfinałów. Nie było to zresztą tak ciekawe wydarzenie, jak chyba wyobrażali sobie organizatorzy. Kawhi Leonard, a właściwie jego sztab prawniczy, przegrał batalię sądową z Nike, której przedmiotem były prawa autorskie do loga stworzonego na potrzeby wizerunkowe Kawhi'a.
Pomimo iż sam pomysł projektu wyszedł od Leonarda i uwzględniał on jego inicjały, numer koszulki, pseudonim czy znak szczególny, sąd uznał, że jego wstępny szkic nijak ma się do końcowego efektu i to graficy Nike zachowają prawa. Przypomnijmy, że Kawhi po skończeniu współpracy z Nike i odrzuceniu oferty Jordan Brand związał się z marką New Balance, musi jednak pożegnać się ze swoim dotychczasowym logiem. Właściciel Clippers Steve Ballmer kupił wraz ze wspólnikiem słynną halę The Forum. Były obiekt m.in. Los Angeles Lakers pozostawał w rękach firmy Madison Square Garden i był powodem legalnych sporów w sprawie budowy nowej hali Clippers w okolicy. By pozbyć się komplikacji, Ballmer po prostu wyłożył 400 milionów dolarów i arena stała się jego własnością. Wbrew krążącym komentarzom ludzi nieobeznanych, nie oznacza to wcale, że Clippers tam będą rozgrywali teraz swoje mecze. Transakcja ta miała tylko ułatwić proces budowy całkowicie nowego obiektu budowanego tylko dla naszego zespołu. The Forum w rękach Ballmera pozostanie halą widowiskową, głównie pod koncerty, a Clippers nadal będą grać w Staples Center jeszcze przez 4 lata. Wtedy to kończy się umowa najmu i planowane jest przeniesienie się na nową halę. Montrezl Harrell pracował nad swoimi markami odzieżowymi, a nawet nazwę jednej z nich postanowił wydzierać sobie na czole. Swój nowy imidż zaprezentował także Lou Williams, w jego przypadku ograniczyło się to tylko na szczęście do fryzury a la Allen Iverson.
Get used to it.
Nie uświadczyliśmy za to żadnej fotki ani informacji bezpośrednio od Kawhi'a Leonarda. Przez cały okres przerwy nasz skrzydłowy ciężko trenował, lecz w swoim zwyczaju nie dawał żadnych znaków życia swoim fanom, co tylko utwierdza nas w przekonaniu, że gdy już skończy karierę, zapewne nigdy go już nie zobaczymy. Wkrótce przed planowanym wyjazdem do Orlando Clippers otworzyli swoje ośrodki treningowe, po czym prędko zmuszeni byli je zamknąć. Oto bowiem jeden z zawodników otrzymał pozytywny wynik w teście na koronawirusa. Okazał się nim Landry Shamet i zgodnie z przepisami musiał zostać w domu i przejść kwarantannę. Ponadto do Orlando z drużyną nie pojechali Ivica Zubac i Marcus Morris, choć powody ich absencji nie zostały akurat podane i klub nie komentuje ich statusu. Chwilę po przyjeździe straciliśmy również Montrezla Harrella, który musiał opuścić bańkę z powodu pilnej sytuacji rodzinnej, mającej związek z jego babcią. Oficjalny komunikat póki co jest jednak jasny. Wszyscy ci zawodnicy mają dołączyć do drużyny w odpowiednim czasie, może nawet jeszcze przed wznowieniem sezonu. Przepisy co do długości kwarantanny po przyjeździe do bańki są jednak bezlitosne, więc wysoce prawdopodobne, że któregoś z nich jeszcze zabraknie podczas pierwszych meczów. Do składu na kampus w Orlando nie załapali się Mfiondu Kabengele i Jonathan Motley, obecni są za to Amir Coffey oraz Joakim Noah. Ten ostatni jeszcze nie zadebiutował w Clippers, ale na ten moment jest naszym jedynym centrem, więc zapewne otrzyma szansę, by się pokazać. Zanim przejdziemy do playoffs, czeka nas 8 meczów finalizujących sezon i ostateczne rozstawienie w tabeli. Clippers zagrają wtedy przeciwko Lakers, Pelicans, Suns, Mavericks, Blazers, Nets, Nuggets i Thunder. Będziemy wcześniej jeszcze świadkami trzech śródsezonowych sparingów, a naszymi przeciwnikami będą Magic, Wizards i Kings.
W związku z sytuacją kadrową naszego zespołu możemy spodziewać się raczej luźnego podejścia do tych spotkań, jeżeli chodzi o rotację i minuty kluczowych zawodników. Priorytetem dla sztabu jest pewność, że wszyscy będą zdrowi na czas playoffs. Z wywiadów z zawodnikami i trenerem jasno wynika, że atmosfera w zespole jest wspaniała, wszyscy obecni w Orlando są zdrowi w 100% i jedynym celem jest mistrzostwo. Szkoda, że światowa katastrofa zniszczyła nam trochę sezon, który miał być dla naszego zespołu wyjątkowo przełomowy, jednak na koniec dnia wciąż stoimy przed szansą na końcowe zwycięstwo i pierwszy w 50-letniej historii klubu mistrzowski tytuł. To był ClipsWeek, dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Będę wdzięczny za subskrybowanie kanału i zostawienie łapki w górę wraz z komentarzem. Jesteśmy obecni na Facebooku, Instagramie i oczywiście na stronie clippers.pl. Dzięki wielkie, pozdrawiam, piąteczka.